Mamy jeszcze raz ogromną prośbę, żeby pilnować tego czasu. Ja znowu dziesięć sekund przed końcem czasu wstanę. A Państwa oczywiście, Państwa oczywiście prosimy o opanowanie emocji. Tych emocji jest bardzo wiele, doskonale to rozumiemy. Mamy nadzieję, że wszystkie wypowiedzi kandydatów zostaną wysłuchane z równą uwagą. Pierwszy z kandydatów pan Norbert Mastalerz.
Myślę, że przez te siedem tygodni, prawie osiem tygodni kampanii wyborczej wspólnie z mieszkańcami Tarnobrzega stworzyliśmy program Piramidę Potrzeb Mieszkańców. Program ambitny, ale program do zrealizowania, program na, na miarę oczekiwań obecnych naszych czterdziestu ponad ośmiu tysięcznego miasta. Szanowni Państwo, myślę, że dziś, ponieważ wiele osób podkreśla, startując po raz trzeci, ubiegając się o urząd prezydenta, jestem osobą już doświadczoną. Od trzech kadencji jestem radnym, pełniłem również funkcję wicemarszałka województwa podkarpackiego, odpowiadając między innymi za zagadnienia związane z rozwojem regionalnym, z pozyskiwaniem środków unijnych, ale również z nadzorem nad, przepraszam, służbą zdrowia. Dodatkowo, szanowni państwo, myślę, że nie jestem kandydatem ani za młodym, bo trzeba uczciwie powiedzieć, pierwszy mój debiut w wieku trzydziestu lat, wówczas po jednej zaledwie kadencji bycia radnym Rady Miasta trzeciej kadencji, byłem człowiekiem, dla którego jeszcze wciąż samorząd tarnobrzeski, konstrukcja budżetu mogła pozostawać pewną tajemnicą. Dziś w wieku trzydziestu ośmiu lat nie jestem kandydatem za młodym, ale nie jestem również kandydatem za starym. Nie myślę o emeryturze, a ten program, szanowni państwo, który stanowi pochodną tego, co usłyszałem w autobusach komunikacji miejskiej, na bazarze, na targu, na spotkaniach praktycznie w każdym z tarnobrzeskich osiedli, bo pozostało mi tylko jeszcze osiedle Nagnajów, Sielec i Zakrzów. W tych osiedlach jeszcze nie miałem otwartego spotkania z mieszkańcami. Jestem głęboko przekonany, że wszyscy tarnobrzeganie oczekują zmiany. Oczekują zmiany i ożywienia. Jednocześnie podkreślałem to wielokrotnie, zresztą pan prezydent Wójtowicz na sesji o tym wspomniał, na łamach nowin wyraziłem się, że są dziedziny i zadania, nad którymi prezydent Jan Dziubiński przez ostatnie dwanaście lat prezydentury czuwał i realizował. Nie twierdzę, że przez dwanaście lat w Tarnobrzegu nie zostało nic zrobione i tak jak powiedział swego czasu prominent Z H N-u, że takie miasta, pan Goryszewski, że takie miasta jak Tarnobrzeg wkrótce powinny zarosnąć trawą i pokrzywami, to uważam, że Jan Dziubiński zrobił wiele dobrego, aczkolwiek wiele szans, szanowni państwo, wiele szans przeszło nam, Janowi Dziubińskiemu, Radzie Miasta, przez te dwanaście lat jego prezydentury koło nosa. Panie prezydencie Stasiak, cieszę się, że dzisiaj na tej sali jest tak licznie obecny Urząd Miasta po godzinach.
E, są wiceprezydenci, są służby prasowe, naczelnicy. Rozumiem, że to jest ten stres przedwyborczy i cieszę się z tego faktu, bo na tym polega kwintesencja demokracji. Pan akurat jest przejawem niezłomności charakteru, panie prezydencie Stasiak, i dzisiaj jak się pan przyznaje do Solidarności, to pan był żywą historią tej Solidarności i nie musi pan przyznawać się do czegoś, czego nie był pan uczestnikiem, tak jak czynią to niektórzy inni kandydaci. Szanowni Państwo, podsumowując, jestem do Państwa dyspozycji, nie jestem za młody, nie jestem za stary, nie potrzebuję czterech lat na prezydenturę, aby dotrwać do emerytury. Jestem od dwudziestego pierwszego listopada do wynajęcia. Wszystkiego dobrego.
Każdy z nas ma prawo do własnych poglądów. Demokracja polega na tym, że każdy może wyrażać swoje poglądy i je artykułować. Ale to nie znaczy, że samorząd ma zajmować się polityką. Tak jak na naszym spocie wyborczym. Powinniśmy się zająć budową szkół, a nie robieniem polityki. I tu na dole, tu w samorządzie deklaruję wolę współpracy. Jako przyszły prezydent wolę współpracy z wszystkimi środowiskami, bez względu na opcje, dla dobra tego miasta. Mamy przede wszystkim program działania, mamy wolę współpracy, mamy wsparcie parlamentarzystów i zaplecze rządowe, które jest bardzo ważne do realizacji inwestycji, do realizacji inwestycji na rzecz rozwoju miasta. Jest teraz szansa dla Tarnobrzega i powinniśmy ją wykorzystać. Jeżeli tej szansy nie wykorzystamy, drugiej takiej chwili myślę, że w historii nie będzie. Nie tylko tego miasta, ale naszego państwa. Myślę, że wszyscy Państwo dwudziestego pierwszego pójdziecie do wyborów, musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, jakiego miasta oczekujemy? Czy miasta stagnacji, czy miasta rozwoju? Czy miasta, które będzie wykorzystywało szansę i będzie zajmowało się przede wszystkim rozwojem miasta i budową na rzecz tego miasta dla wszystkich mieszkańców. Tak jak powtarzałem, to musi być rozwój i współpraca ze wszystkimi środowiskami. Taką wolę deklaruję i to Państwu obiecuję, jeżeli Państwo na mnie zagłosujecie w najbliższych wyborach. Dziękuję.
Proszę Państwa, a ja myślę, że czas y, pogodzić panów Mastalerza i Dziubińskiego, postawić na młodość, odwagę i na to wszystko, co niesie z sobą. <laughs> Nie, nie, nie żagiel. Y, y, Proszę Państwa, czas, czas po prostu na dobrą zmianę. Myślę, że wszyscy mają dość już utarczek pana Dziubińskiego i pana Mastalerza. Czas na dobrą zmianę. Tarnobrzeg zasługuje na więcej, na więcej miejsc pracy, na więcej energii, więcej życia w każdej sferze życia miasta. Tak uważam. Mam tą wizję, wiem, co chcę zrobić. Chcę tutaj żyć, bo kocham to miasto. Chcę, żeby tutaj moje dzieci żyły. Chcę, żeby się tutaj uczyły, miały blisko do szkoły, do przedszkola, a także żeby miały później zapewnioną dobrą pracę w dobrych kierunkach. Chcę także, żeby mieszkańcy po prostu lubili Tarnobrzeg, żeby nie psioczyli na to, że Nie mają po czym dojść do tej szkoły czy do tej pracy. Chcę, żeby miasto było przyjazne, chcę, żeby każdy z mieszkańców Tarnobrzega był dumny z tego, że w tym mieście mieszka i mieszka jego rodzina. Tarnobrzeg zasługuje na młodość, proszę Państwa. Tarnobrzeg zasługuje na odwagę, dynamikę. Tarnobrzeg zasługuje na więcej. Dziękuję bardzo i liczę na Państwa głos.
Pozwólcie Państwo, że może ja tak trochę w innym tonie. Myślę, że macie Państwo dużo cierpliwości do tego, żeby nas słuchać i współczuję Wam, tak uczciwie mówiąc, bo rzeczywiście myślę, że wszyscy jesteśmy tu, jak na tej sali siedzimy, zmęczeni już wyborami, trochę za dużo tych wyborów, trochę mieliśmy w tym roku już za dużo tych emocji. Niemniej kalendarz wyborczy tak spowodował, że te wybory muszą się odbywać i się odbywają. Ja Państwu powiem, dlaczego ja akurat kandyduję. Nie dlatego, że uważam się, że e, będąc prezydentem, no, powinienem dalej nim być. Nie, uważam zupełnie inaczej i to odnosi się nie tylko do samego Tarnobrzega, ale odnosi się do sytuacji, która w tej chwili wytworzyła się w Polsce. Otóż, proszę Państwa, ostatnie, myślę, że to jest ostatni okres, kiedy duże pieniądze z Unii Europejskiej płyną do Polski. I myślę, że ze względu na sytuację ekonomiczną w Unii Europejskiej te środki finansowe, te środki unijne wcześniej czy później przestaną płynąć. I uważam również, że dzisiaj Tarnobrzeg, który ma zarezerwowane środki w wysokości stu siedemdziesięciu milionów na inwestycje do dwa tysiące trzynastego roku i przyznane środki w wysokości osiemdziesięciu pięciu milionów złotych z Unii Europejskiej, musi te środki wykorzystać. Musi, proszę Państwa, je wykorzystać i zdążyć w czasie, bo zasadą kontraktu z Unią Europejską jest taka, że w momencie, kiedy kończy się program realizacji, a on się kończy w dwa tysiące trzynastym roku, niewykorzystane środki po prostu przepadają bezpowrotnie. I dzisiaj, proszę Państwa, te inwestycje, które są zaplanowane, a więc remont ulicy Sienkiewicza, Park Technologiczno-Przemysłowy, plus wiele, wiele innych inwestycji, które dzisiaj są do zrealizowania, one muszą być od jutra realizowane. One już zaczęły być realizowane i nie może być przerwy ani tygodnia, ani miesiąca, ani roku, żeby, żeby, proszę Państwa, wystarczyło czasu na ich zrealizowanie. Muszą one być z marszu realizowane i muszą być bardzo płynnie realizowane, bo to jest gwarancja, że do dwa tysiące trzynastego roku zostaną wykorzystane.
Ja posiadam tą wiedzę, zespół, który ze mną pracuje, posiada te umiejętności, jest przygotowany i potrafi to realizować. I druga rzecz, o której tu już była wspomniana. Są również pieniądze w wysokości ponad pięćdziesięciu milionów złotych przyznanych na usuwanie skutków powodzi. dwadzieścia sześć milionów na oczyszczalnię ścieków, pozostałe pieniądze są na remonty. Jest do wykonania siedemdziesiąt ulic w Tarnobrzegu, które ucierpiały w trakcie powodzi. Pieniądze są znaczące, blisko trzydzieści milionów złotych. Wiele obiektów, przedszkola, szkoły, yy, są domy osiedlowe. I te pieniądze również trzeba wykorzystać, bo te pieniądze też są określone ściśle czasem, kiedy je należy wykorzystać. I to jest, proszę Państwa, powód, dla którego uważam, że tylko obecny zespół, który pracuje w Urzędzie Miasta, jest w stanie to wykonać w terminie i w sposób właściwy. Przepraszam bardzo, jeszcze tylko ten, chciałbym się zwrócić do naszych, do moich kontrkandydatów i poprosić ich, że podobnie tak jak pan Norbert Mastalerz, jak i ja, jako, jako yy, samorządowcy musimy składać oświadczenie majątkowe. W związku z tym myślę, że dobrze by było, gdyby nasi kandydaci również złożyli takie oświadczenie majątkowe, bo mieszkańcy do mnie się również zwracają i mówią, co masz, takim jesteś. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Nie wiem, czy nie pomyliłem. Nie, pomyliłem. Bardzo proszę tam panu, tu pana gospodarza.